Dzień dobry, witam Was serdecznie. My już jesteśmy od wczesnych godzin w drodze, jak również nasi klienci, którzy wyruszyli dzisiaj z Lublina. Jedziemy do Frankfurtu nad Odrą. Firma transportowa przygotowuje się do uzyskania licencji transportowej. Mamy ponad 30 załączników, więc bardzo dużo pracy i bardzo dużo kompletowania papierów. Jednak nasi klienci nie muszą się o nic martwić. Większość rzeczy przygotowujemy my. Są natomiast dwa tematy, gdzie klient jest potrzebny, aby pojechał z nami do urzędu. Takie dwa dokumenty to po pierwsze zaświadczenie o niekaralności, jak również wyciąg z Centralnego Rejestru Przedsiębiorców. Te dwa dokumenty muszą być pozyskane w Bonn. Dlatego, żeby te dokumenty pozyskać, jedziemy do Frankfurtu nad Odrą, który jest najbliżej naszej granicy i też dla klienta najbliżej, ponieważ klient jest z Lublina, z Polski, więc żeby nie jeździć po całych Niemczech, udało nam się zorganizować termin zaraz tutaj za naszą granicą i dzięki temu oszczędzamy czas. W urzędzie tym klient będzie podpisywał dokumenty przed urzędnikiem, czyli poświadczał swój podpis i swoją tożsamość. Urzędnik ten będzie mógł te dokumenty złożyć i zaświadczenie o niekaralności, jak również wyciąg z Centralnego Rejestru Przedsiębiorców będzie już wysłany bezpośrednio do urzędu, w którym o taką licencję wnioskujemy. Firma transportowa z Lublina postanowiła założyć firmę transportową w Niemczech z uwagi na swoje obecne kontrakty i plany rozwoju i ekspansji na rynki zagraniczne. Connector Germany asystuje w składaniu i koordynowaniu dokumentacji do licencji transportowej. Jest to dla mnie zrozumiałe, że klienci szukają eksperta w tej dziedzinie, gdyż załączników mamy ponad 30. Nie zawsze jest jasne, jaki załącznik powinien być wypełniony, gdyż jak dobrze wiecie, Niemcy to kraj federalny, kraj związkowy, a więc każdy region ma swój odpowiedzialny urząd i dokumenty, załączniki czasami różnią się między sobą, między urzędami. Jesteśmy odpowiedzialni za to, żeby nasz klient w pełni mógł skupić się na swoim biznesie, koordynację związaną z licencją transportową mógł powierzyć nam. Jednak są dwa dokumenty, które wymagają obecności klienta w Niemczech. Pierwszy dokument to zaświadczenie o niekaralności, a drugi dokument to wyciąg z Centralnego Rejestru Przedsiębiorców.
Te dokumenty należy pozyskać dla wszystkich prezesów, jak również dla kierownika transportu. I kiedy firma przygotowuje się do złożenia licencji, tak naprawdę my jako Connector Germany zaczynamy od tych dokumentów. Dlaczego? Ponieważ na te dokumenty czekamy najdłużej, około 6 tygodni. Dlatego, jeżeli pytacie się mnie, ile czeka się na pozyskanie licencji transportowej, uwzględnijcie ten czas. To może być między 3 a 4 miesiące. Także dzisiaj jedziemy tam, zaczynamy od tych dokumentów. Klienci muszą być obecni, gdyż poświadczają przed urzędnikiem niemieckim swoją tożsamość i niestety nie możemy tego przeprowadzić zdalnie. Resztę załączników jesteśmy w stanie przygotować bez obecności i nakładu pracy naszego klienta. Trzymajcie za nas kciuki. Do zobaczenia. My już jesteśmy we Frankfurcie nad Odrą i zmierzamy właśnie do urzędu, aby poświadczyć dokumenty i żeby mogły zostać wysłane z prośbą do Bonn o wydanie zaświadczenia o niekaralności, jak również wyciągu z rejestru przedsiębiorców. Pozdrowienia z Frankfurtu. Dzień dobry, panie Jakubie, jesteśmy po złożeniu dokumentów o zaświadczeniu o niekaralność, tak?
Dzień dobry. Tak, dokładnie.
Czyli już jesteśmy coraz bliżej końca licencji. Jak współpraca do tej pory z nami się układa?
Oczywiście, że tak. Owocnie, wszystko idzie jak z płatka.
Bardzo się cieszę. My już po terminie we Frankfurcie nad Odrą właśnie opuszczamy to piękne małe miasteczko. Byliśmy w urzędzie, dokumenty zostały przez urzędnika uwierzytelnione i czekamy teraz na oryginały dokumentów, zaświadczenia o niekaralności i wyciąg z rejestru przedsiębiorców. Pozdrawiamy razem z Kamilą.